Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w pierwszym odcinku z serii Harry Potter. Zaczynamy od pierwszej części, to jest gra mojego dzieciństwa. Bardzo, bardzo, bardzo ją lubiłem, zawsze lubiłem w nią grać. Zresztą chyba jak nie tylko ja, bo podbiła serca wielu, wielu graczy ta gra. Wiem, że pierwsza część wygląda dramatycznie. No to jest gra bardzo stara już, ale ma naprawdę niesamowitą fabułę, niesamowite efekty jak na tamte czasy. No ale zresztą sami zobaczycie. Oczywiście postaram się nagrać wszystkie części Harry'ego Pottera, no ale oczywiście to będzie gdzieś tam rozłożone w czasie. Dobra, zaczynamy.
There was nothing about the starry sky that night to suggest that strange and mysterious things would soon be happening. As unsuspecting Muggles slept, a huge motorbike with a giant astride it tumbled down from the darkness.
Hagrid.
The giant, named Hagrid, left a blanket-wrapped bundle on the doorstep of number 4 Privet Drive. Nestled in the bundle was a baby. Harry Potter, the boy who lived.
The boy who lived. <laughs>
For the next 11 years, Harry lived with his dreadful step-parents, the Dursleys, until that fateful day when he received the letter inviting him to attend Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Hagrid took Harry to Diagon Alley to purchase a most unusual list of school supplies. While at Gringotts Wizard Bank, Hagrid collected a scruffy package from Vault 713, mentioning to Harry that the package, whatever it was, would be safer at Hogwarts. Soon after, Harry caught the Hogwarts Express from platform 9 3/4 and left the Muggle world far behind. Dumbledore stood up. This term, the corridor on the third floor is out of bounds to everyone who does not wish to suffer a most painful death. Harry sat beneath the Sorting Hat, hoping that he would not be chosen for Slytherin House over Gryffindor. Not Slytherin, eh? Said the hat in his ear. You could be great. It's all here in your head, and Slytherin will help you on your way to greatness. No? Well, if you're sure, better be
Gryffindor.
Gryffindor!
Słuchajcie, przede wszystkim ta gra powstała na podstawie książki, więc serdecznie wam polecam przeczytać sobie książkę, ci, którzy jeszcze nie czytali, bo uwierzcie, że czyta się jak żadną inną książkę. Po prostu przelatuje się i chce się ją ciągle czytać, nie spać po nocach i czytać dalej, także serdecznie wszystkim to polecam. No, idzie Dumbledore.
Welcome to Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. I am Albus Dumbledore, your headmaster. Now, Hogwarts is full of secrets, Harry, so search behind every door. But keep in mind, not all secrets are rewarding. Only this morning, I took a wrong turn and stumbled upon a room full of chocolate frogs. But alas, when I returned, they'd been replaced by a nasty horde of fire crabs. Now, up the stairs and off to your lessons. Don't be late.
Dumbledore słynie z takiego specyficznego poczucia humoru. Jest przeinteligentnym człowiekiem i największym czarodziejem na świecie. Oczywiście dla tych, którzy jeszcze książki nie czytali czy filmu nie oglądali. Wolałbym, żebyście przeczytali książkę, bo jest naprawdę, ale uwierzcie mi, to nie jest tak, że przeczytajcie książkę, bo tak, bo będę was tutaj, będę wam moralizował, że trzeba czytać książki. Nie, po prostu ta książka jest tak niesamowita, że nawet ludzie, którzy nie czytają książek, jak zaczną tylko ją czytać, to po prostu tak wciąga, że nie da się przerwać. Ron Weasley, nasz przyjaciel.
Hey, Harry! Remember me, Ron Weasley? My brothers Fred and George have something to show you. Follow me.
Tak, Ron Weasley i jego dwójka braci, bliźniaków. Bracia bliźniacy są dosyć szaleni.
Follow me, Harry.
No a Ron to jest... O, patrzcie. Można rzucać czary. Bliźniacy są szurnięci lekko. <laughs>
Hello, Harry. We can show you how to get around Hogwarts. As a first year, you have a lot to learn. Follow us for a secret lesson.
I'll see you later in Defense Against the Dark Arts class. Good luck, Harry.
Jezu, jakie to jest fajne. W jedynce, w pierwszej części pamiętam, że to był totalny szok, że można było pograć.
We're going to teach you how to climb. Run to the bookcase and don't stop. You'll climb up. Above the bookcase is a Bertie Bott's Every Flavour bean. Collect all the beans you can find and meet us in the next room.
Wiecie co? Ja sobie ustawię. Tak, tutaj się zdobywa w ogóle punkty domu. Automatyczny skok ustawię, bo pamiętam, że jak tego nie lubię, tak w tej grze to się naprawdę sprawdzało. Tutaj się zdobywa punkty domu, no ale co to są punkty domu, no to pewnie jeszcze gra wytłumaczy, a jeżeli nie, no to jeszcze raz serdecznie polecam przeczytanie książki, bo tam jest to wytłumaczone dosyć logicznie.
Well done. Now, let's try jumping. Run to the ledge, then press the jump button to jump across. If you fall down, you can climb back up and start over. Meet us in the next room.
Okej.
We'll take the shortcut and meet you there.
George i Fred, dwójka bliźniaków, nie do rozróżnienia, nawet ich matka ich często myliła. Taka mała ciekawostka, że podczas kręcenia filmu... O, i Rytek Poltergeist.
That's Peeves the poltergeist. He's always causing trouble. Peeves doesn't like first years, so watch your step.
Mała ciekawostka, że podczas kręcenia filmu dwójka bliźniaków, która grała właśnie Freda i George'a, przyznali się dopiero po kilku latach do tego, że na planie również się zamieniali rolami <laughs> Freda i George'a. Oczywiście w tajemnicy przed wszystkimi.
You're getting the hang of this. In Hogwarts, you'll find all sorts of wicked treats. To pick up a treat, just run over to it. Chocolate frogs boost your energy. Bertie Bott's every flavour beans are fun to collect. We're collecting them too. We need 25 beans, Harry. Come back when you've got them all. Come see us and we'll show you the way to class.
Tutaj najfajniejsza zabawa to jest zdobywanie kart, które są według w książce są te karty w czekoladowych żabach. Czekoladowe żaby to są naprawdę żyjące, skaczące i uciekające żaby z czekolady. Zawsze się zastanawiałem, jak można to coś jeść. No bo ja rozumiem, że to jest czekoladowe i zaczarowane, żeby się ruszało, ale to się rusza, fuj! I moje marzenie całego życia mojego spróbować piwa kremowego. Tak ono się chyba nazywało. To jest... To nie było korzenne. Korzenne... Nie, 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 to było piwo kremowe właśnie z Harry'ego Pottera. On nieistniejące, to było takie, no... O jest, zdobyliśmy żabę. Skok. Skok. Poruszanie jest trochę, no umówmy się... Czekajcie, czy da się tutaj w ogóle szybkość myszy? No pewnie, że się da. O, od razu lepiej. Bardzo chciałbym spróbować kiedyś piwa kremowego. Wiem, że gdzieś jest w ogóle takie jakby muzeum Harry'ego Pottera, gdzie sprzedają właśnie to piwo. Szczególnie, że to piwo w książce piły dzieciaki. No dobra, no i co? Mam 29 fasolek.
Talk to Fred. He's the one with the... Thanks, Harry. We couldn't have done it without you. We need the beans for some <clears throat> experiments.
Eksperyment. <laughs>
Here's a wizard card for you. You've earned it.
No i mamy pierwszą, najważniejszą kartę Dumbledora.
Climb to the secret exit above the bookcase to get to your first spell lesson.
Kiedyś to
Good luck!
w książce był taki fajny tekst, że no bo tam Dumbledore, no nieważne, nie będę wam sprzedawał spoilerów, ale Dumbledore generalnie nie był lubiany przez chwilę. <laughs> I co reakcja Dumbledora na to wszystko? Dobra, mam to w nosie, niech mnie wyrzucają z Rady Czarodziejów i ze szkoły, byleby mnie nie usunęli z kolekcji kart magicznych. Także mówię, no gość ma specyficzne poczucie humoru, nie? A, Draco Malfoy.
Well, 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 if it isn't the famous Harry Potter. I'm Draco Malfoy, and you do well to show me respect.
A ci z tyłu to Crabbe i Goyle.
These are my fellow Slytherins, Crabbe and Goyle. Naturally, we Slytherins are going to win the House Cup and the Quidditch Cup. You better stay out of our way, Potter. Let's go, boys.
Quiditch to taka gra, którą gra się na miotłach, zresztą zobaczycie. A Puchar Domów zdobywa się właśnie dzięki temu, że kto zdobędzie najwięcej punktów domu. Punkty się dostaje za wszystko, za zawody, za uczenie się. Każdy osobno uczeń może dostać punkty i to się zbiera wszystko na punkty domu. A to jest Hermiona Granger.
Hello, Harry. It's me, Hermione Granger. We met on the Hogwarts Express, remember? Defense Against the Dark Arts is through this door. Follow me.
No spoko. Idziemy na obronę przed czarną magią z profesorem Quirrellem.
I am Professor Quirrell. Today we'll learn how to protect ourselves against dark magic with the Flipendo spell. This is the symbol for the Flipendo spell.
Flipendo.
Now hold down the mouse button, make the same pattern, and then let go of the button.
No dobra. Trzeba rzucić czar. Wymagane 50%. Ile nam się uda? A, tam nam trochę uciekło. 96%. Flipendo!
The house with the most points at the end of the year wins the House Cup.
No właśnie, jest to wytłumaczone.
5 points for Gryffindor.
5 punktów dla Gryffindoru.
And again, Mr. Potter, let's see what you can do.
Kolejna mała ciekawostka. Dziewczyna, która grała Hermionę Granger, czyli Emma Watson, zrezygnowała ze studiów, ponieważ ilekroć odpowiadała na studiach, to no, nie wytrzymała presji psychicznej, bo lali z niej... O, 100%! Lali z niej i za każdym razem wszyscy mówili 5 punktów dla Gryffindoru.
Remarkable, Mr. Potter. A perfect spell. 10 points for Gryffindor.
Już 15 punktów zdobyliśmy.
And again, Mr. Potter, let's see what you can Can do.
Flipendo. O, wyjechałem. Znowu wyjechałem. No ale chyba nam zaliczy 80%, tak mi się wydaje. Jest, 94%.
An outstanding effort, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor.
30 punktów dla Gryffindoru zdobyliśmy.
Try again, Mr. Potter.
I jeszcze raz. Teraz 95% musi zostać zaliczone. Trzeba się postarać. Aj, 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 zabrakło czasu. No trudno się mówi. No i to nam się nie udało. Zrąbaliśmy. Za to nie dostaniemy punktów.
A respectable effort, but not quite correct.
30 punktów dla Gryffindoru. To nie jest źle. Jest bardzo dobry wynik.
Splendid! You may now enter the Flipendo Challenge to practice the spell. Follow me, Mr. Potter.
Follow me, Mr. Potter. No dobra. Mamy teraz zbieraj gwiazdki, tak.
Hold down the mouse button to aim the Flipendo spell. Release the button to cast the spell. Try it on that barrel.
No dobra. Jej, tutaj nie było nigdzie ukrytej karty, bo wiecie, one są naprawdę fajnie poukrywane, te karty. Ta gra jest naprawdę super, biorąc pod uwagę, ile ona ma lat i wszystko po kolei, to to jest naprawdę świetna giera. O, tam jest ukryta gwiazdka. Tutaj jeszcze chyba niewiele mogę zrobić. O, tutaj muszę uderzyć w przycisk, widzicie? Aż... No, podpowiada.
Cast your Flipendo spell at the switch on the wall to open the door. Flipendo affects all sorts of things, such as this cauldron. Knock it over, Mr. Potter.
Jej, zdobyliśmy fasolki wszystkich smaków Berteliego Botta. Flipendo! No i dobra, zdobyliśmy gwiazdkę, po którą się trzeba cofnąć. Dobra, słuchajcie, jeżeli wam się podoba pomysł na serię z tej gry, znaczy ze wszystkich gier, serię ze wszystkich Harry Potterów, to zapraszam serdecznie do wyrażenia swojej opinii w komentarzu.
No i zostawienie łapki w górę oczywiście. Co jest? Czemu tu nie mogę wskoczyć? Jakieś zbagowane. Możliwe, że będę mógł skoczyć tam od drugiej strony. A na tę chwilę dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się. Cześć.